Kupiliśmy ostatnio sporo mięsa mielonego i ja pokazywałam Wam, że podzieliłam na porcje. Z jednej porcji poszła zupa meksykańska, tutaj mam jeszcze dwie porcyjki, tu będą mielone, a tu będą pulpety. Mielone zrobię takie bardzo tradycyjne, czosnek, jajko, cebula. I tak, wiecie, przyprawa do mielonego, ja uwielbiam tą przyprawę, ona zarąbiście podbija smak. Mamy tutaj pieprz, sól, natkę pietruszki i to na pewno troszeczkę tutaj też natki pójdzie. Natomiast tutaj z tej drugiej porcji zrobię pulpeciki. Rafał ich nie lubi, ale ja bardzo lubię, więc dodam jajo i dodam kaszę mannę. Pulpety będę później obtaczać w mące i podsmażać na patelni, na oleju, wrzucać do garnka, zaleję wodą i będą się chwilę gotować, po czym rozrobię taki sos pieczeniowy jasny. Właśnie nie pamiętam, czy ja w końcu Wam go pokazałam, czy nie pokazałam. Był on przeceniony tam w Boston Market, <laughs> jak byliśmy ostatnio u teściów, chyba z 79 pensów na 39 pensów, więc wzięłam i użyję tego sosu pieczeniowego do tych pulpetów i będę miała na jutro obiad jak znalazł. Rafał będzie miał mielone. Oczywiście pewnie nam to starczy na więcej niż jeden dzień. No ale tak, gotuję dwa dania, więc dwa dania Wam nagram. A oczywiście mielone tradycyjnie w bułce tartej i słuchajcie, to jest ta bułeczka tarta, którą sama ostatnio mieliłam. Mam jej więcej, ale wydaje mi się, że tyle wystarczy na kilka kotlecików. Biorę się za robotę. Z gotowej masy, jak widzieliście, o, tutaj źle trochę ustawiłam deskę, z gotowej masy z przypraw mięsa i kaszy mannej, czy manny, nie wiem jak powinnam powiedzieć, formuję takie malutkie pulpeciki. Nie wiem ile one mogą mieć, No, spójrzcie na dłoń. Ja mam mało...
Na jednego gryza.
Na jednego gryza. Ja mam...
Czupa czupsy.
Tak, jak czupa chups, nie, no, trochę większe jak czupa, chociaż ja mam małą łapkę, to wiecie.
Troszkę większe.
Formuję takie malutkie pulpeciki, klopsiki. Miejcie na uwadze to, że one dzięki tej kaszy mannej urosną, one będą większe na pewno. <laughs> Także to będzie no, taka kulka, myślę, półtorej razy większa i zaraz jak je wszystkie uturlam, że tak powiem, nie wiem, jak powinna być uturlam? Myślę, że tak, będzie chyba <laughs> odpowiednie słowo, to będę je podsmażać, tylko że wcześniej obtoczę je w mące, co Wam pokażę. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Jak będzie Wam się to wszystko mięsko kleiło do dłoni, zwilżcie sobie dłonie lekko wodą. Ja zwilżam nieprzygotowaną z kranu. <laughs> Znaczy będziemy wszystko gotować, więc nic nam się nie stanie, ale zwilżam na bieżąco sobie dłonie, bo tak to się klei do dłoni. Zaraz będę obtaczać w mące i delikatnie obsmażać na złoty kolor, żeby później, wiecie, jeszcze takiej kleistości mój sos dostawał, bo no planuję zrobić ten sos jasny z knora pieczeniowy, ale jeszcze nie jestem do końca przekonana, także wyjdzie w praniu, co ja zrobię. Dobra, wyłączam się, <laughs> wyłączam moje gadanie i pokazuję Wam dalej, co robić. Nagrzewa nam się właśnie olej, będę obtaczała te nasze pulpeciki, klopsiki, nie wiem, jak powinnam to nazwać tak naprawdę, w mące. To jest zwykła mąka pszenna, najzwyklejsza, jaką miałam. Miałabym inną, to bym obtoczyła w innej. <laughs> Chodzi o to, żeby się zezłociły i żeby później była z nich kleistość sosu. O nic więcej tutaj nie chodzi, żeby powstało z tej mąki. To nic skomplikowanego, słuchajcie, nic, absolutnie bardzo proste jedzenie, które każdy jest w stanie zrobić w bardzo krótkim czasie.
Moje pulpety już się podsmażyły. Tam mamy drugi garczuszek. Słuchajcie, ja to już... O! Trochę się muszę tu pogimnastykować, żeby to zrobić. Wyłączam i przerzucam pulpeciki tam. Ten cały tłuszcz, a w zasadzie już chyba spaleniznę trochę, zobaczcie. O, widzicie, one musiały się tak przysmażyć.
Takie są najlepsze.
Tak, no o to chodziło. Przerzucam do garczka. Zaleję to jakimiś, nie wiem, 200-300 ml wody i pogotuję to przez jakiś czas. Trudno mi powiedzieć przez ile, nie wiem, 5-10 minut, myślę, to będzie wszystko. I wtedy ten sos z Knorra, który Wam pokazywałam, on jest bez konserwantów i barwników. Ja go rozrobię jeszcze na wodzie. Jeżeli dodam tutaj 200 ml wody, to wówczas dodam tam też 200 ml, bo tutaj zrobi mi się wywar, który się tak naprawdę wygotuje tam.
Ślinka ci cieknie?
Tak, ślinka mi cieknie, słyszałeś to? <laughs> Jak sobie... No, tam jest na 300 ml, właśnie jest ten sos jest na 300 ml, więc jeżeli tutaj dodam 200, to ten sos rozrobię też na 200 ml. I wówczas go dodam, już będę gotować na malutkim ogniu i będzie na... To już chyba na jutro do obiadu, bo dzisiaj na pewno tego nie będziemy jeść. Tak myślę. Jest późno. Nie myślcie sobie, że ja każdy vlog nagrywam na bieżąco. Nie, nie.
Oczywiście, że nie.
<laughs> Jak gotuję, to po prostu nagrywam i...
Nie no, w 90%.
No tak, owszem, ale gotowanie na przykład ja lubię gotować wieczorem, więc i na następny dzień, więc ja sobie nagrywam i dodaję Wam po prostu do kolejnych filmów, żebyście widziały, widzieli i mieli jakiś pomysł na obiad. Dobra, nie przedłużam, słuchajcie, tam doleję wrzącej wody, za chwilę zagotuję w czajniku. Mówiłam, dodam teraz wodę do tych moich pulpetów i będę je gotować. Dam 200 ml i myślę, że wystarczy. O nie, na trójkę będzie ok. Jak się zagrzeją, zagotują, to wtedy rozrobię sos. A słuchajcie, a w międzyczasie będę robić mielone, więc o nie. Nie wiem, czy słyszeliście, czy nie. Dałam to do zlewu.
Żeby się nie pokrzywił metal mi się.
Nie wiem, tylko nie pokrzywi się, bo nie leję na ten, nie leję zimnej wody, także będzie ok.
Musi pomału wystygnie.
Przestawię kamerkę i już Wam mówię, jak będę robić mielone. Biorę się teraz za mielone, słuchajcie, i zapomniałam Wam <laughs> powiedzieć, słuchajcie, jeden z ważniejszych składników w mielonych tradycyjnych jest to Bułka bądź chleb namoczony, zależy jak kto woli, w wodzie bądź w mleku. Ja dzisiaj Wam pokażę inną wersję tego, a mianowicie namoczę płatki owsiane. Och, muszę je otworzyć. Mam jeszcze innej firmy, ale tamte są takie porcjowane na raz, więc otworzę te i dodamy. O Jezu, jak ciężko mi... Nie, odetnę to. Wybaczcie. Dodamy płatki owsiane. Uwierzcie mi, że jest to patent lepszy niż bułka czy chleb. My tego patentu nie znaliśmy.
Ale zdrowszy.
Tak, no na pewno zdrowszy. My poznaliśmy ten patent dzięki znajomej Rafała. Ja dodam, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, myślę, takie 4 płaskie łyżki na tyle mięska. Widzicie, mniej więcej to jest, no nie jest pół na pół, jest mniej. Weź proszę te płatki, żebym nie wysypała. I zaleję mlekiem zimnym. Tak, żeby tylko delikatnie, wiecie, przykryło. Do płatków, nie wiem, dodam około 100 ml mleka, może ciut więcej, tak żeby je przykryło. One zaraz to wchłoną. I będziemy je dodawać tutaj do mięska. Oczywiście pójdzie tutaj jeszcze jajo, które mam tutaj i pół cebuli. Tak, myślę, że pół cebuli nam spokojnie wystarczy. Doprawię, co będziecie widzieć na filmie. I tak, w momencie, kiedy będą te płatki nam się namaczać, ja zrobię pozostałe rzeczy, <laughs> mianowicie pokroję cebulę. Aha, bo tu jeszcze czosnek idzie, tak. I obiorę czosnek i też go wcisnę tam. No, także widzimy się za chwilę. Płatki namiękają, a ja doprawiam mięso.
Jak mogliście zobaczyć, dodaliśmy tutaj mięso mielone, jajeczko, natkę pietruszki, cebulkę, płatki owsiane namoczone w mleku, które nam zastępują bułkę. I teraz to wszystko wymieszam. Oczywiście pieprz, sól, no to wiadomo. Wymieszam to wszystko dokładnie, obtoczę w bułce tartej i usmażymy na oleju zmieszanym ze smalcem. Mam tutaj jeszcze kawałek smalcu. Gdybym miała więcej, to usmażyłam tylko na smalcu, ale wydaje mi się, że będę musiała to wszystko wymieszać. Mięsko podzieliłam, obtoczyłam wstępnie w bułce tartej. Teraz na patelnię dodam, na fulla, dodam smalec, który mam, tą ilość i uzupełnię to, słuchajcie, olejem, bo nie ukrywajmy, mielone muszą się smażyć w większej ilości tłuszczu. Ja i tak odsączę na papierze, więc mi to nie przeszkadza. Tam w tle, nie wiem, czy widzicie, widzicie, no oczywiście, że widzicie, duszą się pulpety. Delikatnie je zamieszamy. Ja jeszcze tutaj doleję wody i będę zaprawiać, słuchajcie, sosem. Tak właśnie tym. Na koniec na pewno je przyprawię, bo bez tego się nie obędzie. Sos, nie wiem, rozpuszczę na połowie zawartości wody, która tu jest wskazana, bo dolałam teraz więcej wody, żeby te nasze pulpety się podgotowały. Dobra, rozpuszczamy tutaj tłuszcz, smażymy mielone. Ja oczywiście im tutaj nadam kształt, żeby tak nie wyglądały. I widzimy się później.
Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy mielone. Niedługo będziemy je pomału obracać. O tak. Nie no, jeszcze chwila. Ale pulpeciki mają się już dobrze i dodamy im tego sosu z knora. Tak. Niech się tutaj gotują. Niech wszystko przechodzi smakiem. Ja myślę, że tutaj jeszcze doprawię koperkiem, pietruszką. Nie no, na pewno coś tu jeszcze dodam. Efekt finalny będzie jutro. Smażymy kotlety i widzimy się jutro. Trochę mi tutaj prześwietla, ale z kotletów, słuchajcie, zostało tyle, bo ja wczoraj przygotowywałam tak jakby obiad na dziś, no i naszą kolację wczorajszą. Wczoraj zjedliśmy część kotletów samych, bez żadnych ziemniaczków, bez niczego. Tutaj podgrzewam właśnie pulpety z sosem. Zaraz Wam pokażę, jak one fajnie wyglądają. Takie nawet spore wyszły, zobaczcie, wielkości normalnie łyżki. Już się zagrzewają, dodałam natkę pietruszki teraz. Dobry sos. Mimo że z torebki to naprawdę dobry. I gotuję kaszę gryczaną, bo dawno nie jedliśmy.
Dawaj jeść.
Zobaczcie, jakie piękne steki robi pan mąż. Ja miałam robiony na papierze, bez żadnych dodatków. Wygląda tak. A Rafałek robi sobie bezpośrednio na naszym elektrycznym grillu. Możesz zamknąć, no.
Coś ty?
No, nawet ci pozwolę, tak.
Naprawdę mogę? Dobra.
<laughs> I pewnie grill będzie przypieczony, ale to nic. Są te nasze steki, ten mój miał ile? 300 gram, tak?
Nie wiem.
No, coś, nie, chyba mniej trochę. Ale będziemy zajadać, a tutaj jeszcze się robią frytki i mamy, słuchajcie, te mielone i chyba do mielonych zjemy frytki, bo steki nie doczekają się frytek. Ja już zajadam.
No i jak? Wybornie?
Dobrze. To za bardzo zgolony. Za cienki, dlatego.
Mhm.
To jest na minuta.